Co ty pierdolisz, śmieciu jebany?
Masz, kurwa. Ale czemu śmieciu?
Po pierwsze, bo jesteś jebanym śmieciem i pierdolisz głupoty, kurwa.
Przecież to jest fakt.
Jaki fakt? Że co, kurwa?
No, zrobiłeś w pokoju trenera gamingu.
W jakim pokoju trenera, debilu jebany?
Byłego trenera.
Nie, to nie był pokój trenera i dom też nie był trenera, tylko dom jest, kurwa, Ani, ty śmieciu jebany.
No, a tam nie było trenera?
Więc co pierdolisz, kurwa? To, że on tam mieszkał, kurwa, wcześniej, to nic nie znaczy.
I zrobiłeś w jego pokoju, kurwa, gaming room.
To nie był jego pokój, kurwa.
To co to tam było?
To był, kurwa, jakiś schowek na coś.
Jak schowek, kurwa?
No tak, schowek.
To jest zajebiście profesjonalny gaming room.
No bo, kurwa, sam go zrobiłem, debilu jebany i co? Kurwa.
O kurwa, o kurwa, o
Dawaj, kurwa.
Dawaj go, kurwa.
kurwa. O.
Co, kurwo?
Dawaj go, kurwa, jebany.
Dobra, ej, mam pomysł. Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza. Jak rycerze.
Tak, kurwa.
Jak rycerze.
Śmieciu jebany. Śmieciu jebany.
Dawaj, jak rycerze.
Śmieciu jebany.
Jak rycerze.
Jesteś rozjebany już, kurwa, zobacz.
Walczymy o Anię z Zielonego Wzgórza, dawaj.
Jesteś rozjebany.
Kto wygra, ten poślubi Anię.
Weź mi to zapnij, kurwa.
<laughs> Dawaj, kto wygra, ten poślubi Anię.
Kurwa, ale...
Chodź, pizdeczko. Podejdź, pokaż, co potrafisz. Chodź, wyjdziemy na dwór.
No chodź.
Ponapierdalamy się troszeczkę.
No to chodź.
To wejdź tu wejście, to chodź, wyjdziemy na dwór.
No chodź, kurwa.
Moi drodzy, to zestawienie możecie zobaczyć 10 lutego na gali Fame 20 w krakowskiej Tauron Arenie.
Poślij mi luloka. Dobra, to chodźmy normalnie. I się ponapierdalamy.
Bilety na fama.tv.
Kurwa, do końca normalnie, śmieciu jebany.
O kurwa.
Ej, coś ci się odpierdoliło w główce. Odklejka.
Jesteś
Cześć, Szeli,
Nie?
rozjebany.
odłóż te krzesło.
Ej, dobra, uspokójmy atmosferę.
Jesteś rozjebany.
Uspokójmy atmosferę.
Zobacz, zaraz ci